Moi drodzy, pytacie ostatnio bardzo często w prywatnych wiadomościach, co sądzę na temat wojny na Ukrainie i przede wszystkim, czy coś zagraża Polsce. Moi drodzy, nic Polsce nie zagraża, nikt nas zbrojnie nie najedzie i to z bardzo prostej przyczyny. Polacy od zawsze byli odważnym i niepokornym narodem, o czym mogli się przekonać wszyscy, którzy próbowali Polaków ujarzmić. W związku z czym nikt nie będzie próbował nas zniewolić, ponieważ nie ma takiej możliwości. Nasza mentalność na to nie pozwala. Co więcej, dziś narody i kraje podbija się zupełnie inaczej. Jest to bardziej technika konia trojańskiego i kukułczych jaj, a mianowicie werbuje się już nie tylko polityków, ale również dziennikarzy, biznesmenów i wszystkich ludzi wpływowych, tylko po to, żeby byli takimi właśnie koniami trojańskimi, brukselskie konie trojańskie. W zamian za to ci politycy, ich dzieci, ich rodziny dostają studia zagraniczne, tam również są werbowani do różnego typu organizacji, które pod przykrywką szerzenia demokracji nie robią nic innego, jak próbują podbijać właśnie w taki sposób narody. Dzisiaj w Polsce funkcjonuje bardzo wiele kukułczych jaj i bardzo wiele koni trojańskich, którzy już dawno kupili sobie emeryturę i teraz, udając, że chcą dobra dla Polaków, robią wszystko, żeby Polakom i Polsce zaszkodzić. I pod przykrywką obrony demokracji zwyczajnie Polsce szkodzą. Ja wiem, że duża część Polaków widzi te szkodniki i nie daje się zmanipulować, natomiast niestety nadal jest bardzo duża część Polaków, którym udało się wmówić, że Polacy powinni czuć się gorsi od Niemców czy Francuzów, w związku z czym powinniśmy się podlizywać Europie Zachodniej i starać się być tacy jak oni. Moi drodzy, nie kurwa, nie. Nie musimy mieć żadnych kompleksów w stosunku do żadnych narodów na świecie, tym bardziej europejskich, ponieważ Polacy zawsze byli dumnym i odważnym narodem i zawsze nam tego zazdroszczono. Co więcej, teraz przy pomocy zagranicznych mediów i polityków, którzy są, tak jak mówiłem wcześniej, kukułczymi jajami, próbuje się ośmieszać patriotyzm tylko po to, żeby zrobić z Polaków, wychować, bardziej wyhodować tępe pokolenie takich bezpłciowych, nijakich osobników, których jest naprawdę w Europie Zachodniej coraz więcej. Próbuje nam się tą polskość odebrać i próbuje się Polakom wmówić, że są kurwa gorsi, co jest nieprawdą.
Ale wróćmy teraz do samej wojny, a mianowicie tak. Nic nam nie zagraża, ponieważ Putin, którego pozycja w jego własnym kraju bardzo słabnie, ma problemy ze swoją opozycją, musiał zrobić pokaz siły. Jak dobrze wiecie, we wszystkich mediach wszyscy mówią teraz tylko o Rosji i o Putinie. I w sytuacji, kiedy wewnątrz kraju są jakiegoś typu problemy, zawsze sytuacja na zewnątrz, a tym bardziej wojna, pozwala odwrócić uwagę. I wielu Rosjan, którzy jeszcze niedawno zastanawiali się, czy chcą, żeby nadal Putin rządził, widząc teraz, jak cały świat sra kurwa w nachy przed Putinem, są dumni z tego, że są Rosjanami, w związku z czym Putin ugrywa bardzo dużo rzeczy. A to, jak sprzedajni są niektórzy zachodni politycy, którzy dobrze wiedzą, że jest to tylko gra, też jesteśmy w stanie na bieżąco sobie obserwować. Także moi drodzy, nie obawiajcie się, nikt do Polski zbrojnie nie będzie próbował wjechać, ponieważ nikomu się to zwyczajnie nie opłaca. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie i oczywiście ku chwale ojczyzny.